Cześć, witajcie na kanale Mad Dog, a dzisiaj zajmiemy się recenzją klawiatury GK900. Zapraszam. Klawiatury otrzymujemy w podstawowym kartonowym opakowaniu, które bardzo dobrze zabezpiecza nasz produkt i znajdują się tutaj także podstawowe informacje o naszym produkcie. Po wyjęciu z pudełka naszym oczom ukazuje się pełnowymiarowa klawiatura mechaniczna na przełącznikach Outemu Blue, 104 klawisze, z czego aż 12 multimedialnych i wszystkie są programowalne. Klawiatura posiada pełen anti-ghosting i NK rollover, który pozwala komputerowi na zarejestrowanie wciśnięcia wszystkich klawiszy naraz. Klawiatura posiada pełne podświetlenie RGB LED. Od producenta dostajemy 10 gotowych trybów podświetlenia. Edytować w niej możemy natężenie światła, prędkość ruchomych animacji oraz każdy klawisz indywidualnie według potrzeb. Specjalnie dla Was, czyli dla ostrych graczy, przygotowaliśmy wytrzymałe przyciski, które wytrzymają każde uderzenie. A umieszczona na klawiaturze czcionka jest bardzo czytelna i wygląda ładnie. Kolejnym istotnym elementem, na który warto zwrócić uwagę, jest solidny kabel w oplocie o długości 1,80 m, zakończony pozłacaną końcówką USB. Design klawiatury pasuje do każdego gracza i jego stanowiska, a materiał, z którego wykonany jest top, nie zbiera zabrudzeń. Klawiatura posiada wiele możliwości i możemy dostosować ją do swoich potrzeb. Na przykład jednym skrótem klawiszowym podczas oglądania filmu możemy włączyć całe podświetlenie. Aby osiągnąć pełne wrażenia z korzystania z naszej klawiatury, przygotowaliśmy dla Was kilka porad, które na pewno ułatwią Wam z niej korzystanie. Tak jak wspomniałem wcześniej, w naszej klawiaturze możemy edytować natężenie światła, prędkość animacji. No i jest to prosta sprawa. Klikamy przycisk funkcyjny, tutaj zwiększamy, tutaj zmniejszamy natężenie światła. Wrócimy do poprzedniego natężenia. Tutaj zmniejszamy prędkość, a tutaj ją zwiększamy. Również możemy zablokować przycisk Windows podczas grania. Często gdzieś palec może zjechać, możemy zminimalizować grę. Jest to też prosta sprawa. Przycisk funkcyjny. Klikamy tutaj i dostaniemy powiadomienie w postaci diody. Przełączniki Outemu Blue, które zostały zastosowane w naszej klawiaturze, wytrzymują do 50 milionów kliknięć i posiadają charakterystyczny klik. Nadszedł czas na test przełączników.
Aby wykorzystać pełen wachlarz możliwości klawiatury, polecamy ściągnięcie naszych sterowników, a link bezpośredni jest w opisie. Po zainstalowaniu naszego softu wyświetli Wam się czytelne menu, w którym możecie dostosować natężenie światła, wybrać animację, która Was najbardziej interesuje, tworzyć makra oraz przypisać polecenie każdemu klawiszowi. Podsumowując, za cenę niecałych 200 zł otrzymujemy pełnowymiarową klawiaturę mechaniczną na niebieskich przełącznikach, co nie ukrywajmy, w tym przedziale cenowym rzadko się zdarza. Solidnie wykonany produkt i niemal 17 milionów kolorów, więc na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Jeśli oczekujesz najwyższej jakości produktu, to Mad Dog GK900 został stworzony właśnie dla Ciebie.